Siema, jestem Birut, to jest kolejny odcinek na moim kanale, no i oczywiście kariera menadżera została już na moim kanale zaprezentowana. Były z niej dwa odcinki bodajże, albo trzy, nie wiem, bo nagrywam na zapas parę filmów, więc nie wiem, jaka jest kolejność, ale nieważne. Dzisiaj oczywiście kariera zawodnika, zobaczymy, jak to wygląda. Ja jeszcze w nią nie grałem, przyznam, że widziałem filmy u Kozy, żeby wiecie, no sprawdzić co i jak, oczywiście ja go oglądam, więc oczywiście te filmy też obejrzałem, nieważne, pamiętajcie o łapkach, subach, lecimy po 5 koła. No i co? Discord oczywiście, link w opisie, to jest nasz kanałowy Discord, strefa karier. No i myślę, że możemy zaczynać. Dobrze, jesteśmy oczywiście w menu, stwórz nowego zawodnika albo zagraj prawdziwym zawodnikiem. Ja oczywiście w sumie, wiecie co? Stwórzmy sobie nowego zawodnika, albo wiecie co, dobra, zagrajmy prawdziwym, bo jestem ciekaw, czy będziemy mieć już jakiś charakter. Skoro będziemy grać prawdziwym zawodnikiem, no to pytanie, czy nasz zawodnik będzie mieć jakiś ukształtowany charakter. Wybierzmy sobie Pablo Gaviego. Dlaczego? Ponieważ ma on dosyć wysoki overall, nie jest typowo podstawowym zawodnikiem, ale wiecie, jest tam gdzieś w hierarchii bardzo wysoko, jeśli chodzi o FIFA w pomocy. Tutaj obojętnie chyba. Czemu styl negocjacji można wybrać? Ciekawe, jaki to ma wpływ? Ej, jeżeli wiecie, jaki wpływ ma styl negocjacji, no to dajcie znać, bo szczerze mówiąc nie mam pojęcia, a jestem ciekaw, bo. I swoją drogą jeszcze pokażę wam jedną rzecz, to jest bardzo, bardzo fajne. Mamy tutaj oczywiście zapisy, ja tutaj mam dwa póki co, ale jest fajnie opisane, ponieważ mamy następny mecz, jest logo Liverpoolu, jest oczywiście logo pucharu, w którym bierzemy udział, czyli tutaj jest przedsezonowy, tutaj jest the FA Community Shield. Także bardzo fajnie to moim zdaniem zrobione. Oczywiście ja tutaj sobie zapisuję na eksperyment. No i lecimy z karierą, zobaczymy, jak to jest. Decyzje. W ciągu sezonu możesz zrobić wiele rzeczy, które definiują twój styl życia poza boiskiem, zakupy, inwestycje. Wydawaj ciężko zarobione pieniądze na luksusy. Okej, no i nagrody, tutaj różne wydarzenia jakieś. No i dobrze, zobaczmy, w ogóle mega jest to menu. Dobra, przywitaj się z kolegami. No i mamy pierwszy błąd. Mamy pierwszy błąd, ponieważ dlaczego ja się muszę witać z kolegami, skoro w szatni każdy zna Pablo Gaviego. No, kto nie zna Pablo Gaviego w Barcelonie? No kurde, wiecie, no to jest podstawowy zawodnik, co ja mam się z nimi witać? Aj, no dobrze, no ale uznajmy, że to jest początek sezonu, że wszyscy się spotykają, nie widzieliśmy się 2 tygodnie, bo była przerwa i no, wracamy do treningów. Dobrze, punkty wirtuoza, okej, zakończono. No i dobrze, teraz co ja mam kliknąć? Aha, to już zrobiłem, czyli kółko. Dobrze, nieintuicyjnie trochę. No dobra, unikaj grzania ławy. Dobrze, fajnie, fajnie. Poprawa cen menadżera, uczestnictwo w treningach. No i tutaj mamy osobowość oczywiście. Premię do atrybutów, no dobrze, poziom osobowości. Okej, okej. No i właśnie, mamy obecnie 100% wirtuoz, ponieważ tam podjęliśmy decyzję, która ukierunkowała nas w tym kierunku. Trochę masło maślane, ale nieważne.
Lecimy dalej. Pablo Gavi nie ma game face'u, co jest, kurde, śmieszne. <laughs> To jest bez sensu. W sensie, no taki zawodnik powinien mieć twarz, no ale dobrze. Zobaczmy tak, osobowość. Zobaczmy, jak to wygląda. Tutaj właściwie nie mogę nic zrobić, mogę tutaj sobie zmienić widok. I tutaj mamy rozpisane jakby co, w którą stronę będziemy się rozwijać. Będziemy rozwijać się w, no jak widzicie, równowaga, zwinność, ustawienie w ataku, siła i tak dalej. No dobrze, no to jest nieważne, w którą stronę ja chcę iść, bo to jest odcinek testowy. Ja tylko sobie sprawdzę co i jak. Swoją drogą te koszulki Barcelony wyglądają całkiem przyzwoicie. No ale dobrze, tu mamy statystyki zawodnika, czyli raczej nic nowego. Inne ligi to oczywiście było. Edyty piłkarza, no to wiadomo, też to było. Ale ja bym chciał zobaczyć, tu są powiadomienia. Moja kariera. Co tu mamy? Aha, to jest to, no tak, dobra. Głupie, głupie pytanie. Zespół, no to będzie po prostu zespół. Właśnie, działania. Szukałem tutaj czegoś. No i mamy sponsorowany autokar. Aha, opłać transport fanów autokarem na zbliżający się ważny mecz. Okej, fajnie, że to jest opisane w ogóle. Kup nowoczesny materac hybrydowy. Dobra, ej, podoba mi się to. Ja nigdy nie byłem fanem kariery zawodnika. Raz, dlatego, że była zbugowana. Dwa, dlatego, że była mega ograniczona. No a trzy, bo po prostu zawsze wolałem budować historię klubu, budować historię menadżera. Wykup loże dla rodziny i przyjaciół, 15 tysięcy, no z tego co wiem, to można za darmo sobie tam, wiecie, zaprosić rodzinę, aczkolwiek nie wiem, do loży, okej, no drogo, w każdym razie. Zapisz się na kurs PR, no od tego się raczej ma zespół, ale dobrze, no wiadomo, no nie będę się czepiać, no to są bardzo fajne opcje. Kup ręcznie robione koszule i jedwabne krawaty, oj, taki Pablo Gavi w jedwabnym krawacie, żeby w każdej sytuacji pokazać klasę. Zamów garnitur na miarę. Bardzo podobają mi się te opisy, w sensie, że no jakby po prostu zrobili to, wiecie, no zawsze coś, można sobie przeczytać i no, chociaż się uśmiechnąć. Wpłać datek na schroniska dla zwierząt, również ciekawie. Punkty duszy zespołu, punkty indywidualisty tutaj za 52 tysiące kup nowoczesny sprzęt stereo. No i zbuduj basen w domu za 86 tysięcy, bardzo dużo. Dobrze, mamy inwestycje jeszcze nie mamy odblokowanych. Dlaczego? Nie wiem. Dobra, na pewno będę chciał przetestować sobie, jak działają highlightsy, ale wiecie co? To chyba nie Pablo Gavi, więc ja sobie zawodnika zmienię na takiego jakiegoś ofensywnego napastnika czy coś. Ogółem ja wybrałem sobie Nuneza i robię treningi i zauważyłem bardzo fajną rzecz. Niby mała rzecz, ale fajna, ponieważ w FIFA 22 zdarzały się rzeczy takie, że jak grało się w treningu, to nie używało się własnego zawodnika, tylko innego. A tutaj, mimo że to jest gra obronna, to używam normalnie Darwina Nuneza, więc to jest bardzo mała rzecz, ale przynajmniej jakkolwiek to naprawili, więc w sumie to się cieszę, bo ma to przynajmniej no, jakikolwiek sens teraz. Jak widzicie, dostałem ofertę z Atletico Bilbao, no i niestety negocjacje kontraktu <laughs> nadal nie ma, no, to jest żart, to jest akurat żart i to powinno być już dawno Ja oczywiście odrzucam. No i z tego co widzę, to też na Darwin, nie wiem, czy to jest jego game face, czy to jest zrobione, ale wygląda bardzo średnio w tej FIFA. Ogólnie jak widzicie, rozegrałem sobie tutaj szybko mecz, no i po takim spotkaniu mamy punkty do osobowości. Nie wiem, od czego to zależało dokładnie, znaczy generalnie od driblingów, od podań, od strzałów. Oj, widzę, że mi kamerkę wywaliło. Także te punkty generalnie zależą od tego, jak się gra. No i jak widzicie, my poszliśmy w tą niebieską stronę, nie pamiętam, jak to dokładnie się nazywa. W każdym razie, no fajnie, że generalnie gra ma wpływ na osobowość. Niby mała rzecz, ale dosyć, dosyć ciekawa oczywiście według mnie. Ja generalnie większość spotkań symulowałem w kalendarzu. Kurde, co jest z tą kamerką? Widzowie, przepraszam, ale tutaj dzieją się dziwne rzeczy. Głównie symulowałem w kalendarzu, no i właśnie mamy tutaj informacje o osobowości. Jak widzicie, są tutaj punkty, także oprócz procentów są właśnie również punkty. Mamy tutaj odblokowane też jakby do czego dostajemy bonusy. Chyba tak to można określić, w sensie, no jak widzicie, no jesteśmy wirtuozem, więc dostajemy więcej plusów do wirtuoza. Dostajemy za zwinność, opanowanie, równowagę i wytrzymałość do tych statystyk. No właśnie, premia do atrybutów, także tutaj ile punktów się zdobędzie, jakby tyle dostajemy więcej atrybutów, jakby w sensie większą premię do atrybutów. Ciekawie zrobione, trzeba to oczywiście zrozumieć grając. Według mnie tak to w sumie będzie najlepiej. No ale dobra, chciałbym zobaczyć działania, ponieważ tutaj ignorowałem to, no bo oczywiście, no mówię. O, plotki o transferze. No właśnie, bo dostałem ofertę od Atletiku. No i mamy odpowiedzi. Udziel wywiadu dla strony klubu, powiedz, że wszystko ci, że dobrze ci w klubie i nie wierzysz plotkom. Moim zadaniem jest gra w piłkę. Spotkaj się z kierownictwem, czy plotki są prawdziwe, czy mogę powiedzieć kolegom zespołu, że zostaję. Powiedz w wywiadzie dla podcastu, że jesteś otwarty na ewentualne propozycje zmiany klubu. Ciekawe, bardzo ciekawe, że te decyzje nasze nie tylko są po prostu randomowo, wiecie, rzucone, ale one mają powiązanie z faktyczną sytuacją zawodnika. No i mamy działanie, jeśli chodzi o Halloween. Jaki mamy obecnie miesiąc? Mamy, no właśnie, zobaczcie to. Czekajcie. Dalej, gdzie to mogę sprawdzić? Kurczę, tu chyba. Październik, no właśnie, czyli to jest ten okres halloweenowy. No kurde, bardzo fajnie zrobione, bardzo, naprawdę. Naprawdę fajnie zrobione. Wybierzmy sobie tam cokolwiek. No i to do fabuły, do takiej kariery zawodnika może być naprawdę spoko, jak te wybory naprawdę będą cokolwiek zmieniać i będą powiązane właśnie z tym, co się w zespole dzieje, co się dzieje ogółem w futbolu, w karierze piłkarza. Tutaj mam kupiony ten spasowany autokar, mimo że ja tutaj nic nie robiłem. To oczywiście widzieliśmy wszystko. Zatrudnij asystenta, okej, tego chyba nie było. Zatrudnij nauczyciela języka. No bardzo fajnie, bardzo fajnie. Kupmy to. No dobra, czyli co, zakończono. Osobisty stylista, no i tego jest naprawdę dużo. Specjalista od mediów społecznościowych, osobisty kucharz, podolog, nawet od stóp mamy ziomeczka. Nowoczesne biuro, no oczywiście to było meble, sala kinowa, sprzęt treningowy. No i ja, jak widzicie, w prawym górnym rogu mam 2,3 miliona, także Darwin Núñez no troszkę kasy ma.
Salon gier, znaczy pokój gier, dom, w domu basen, datek do szkoły, zegarek, samochód elektryczny. No i jak widzicie, te rzeczy są coraz, coraz to droższe. Małe mieszkanie za 250 tysięcy. Kup dzieło dawnego mistrza. No naprawdę, no teraz się czuję, jakbym grał w taką grę mobilną, gdzie mamy do wyboru różne rzeczy. No niby tylko klikamy, ale to jest fajne, że przynajmniej mamy ten wybór. Milion, okej. Wspomóż rozwój ziem, wspomóż rozwój gorzej rozwiniętych. Aha, niechcący to kupiłem. Dobra, to był misklik, ale dobrze. Punkty duszy zespołu, tylko że tekst jest niedokończony. Kurde, no jest ciekawie, naprawdę, w tym jest ciekawie. Tutaj mamy inwestycje, tego oczywiście wcześniej nie było. Zainwestuj w sprzęt sportowy, marka perfum, dobra, Akademia Sportowa. Wybierzemy sobie coś, wybierzemy, mamy 1 300 000, no to wybierzmy sobie tak, niskie ryzyko, 45 dni do końca, dobrze. Szacunkowy przychód to jest 313, a tu mamy, mogę jeszcze, poczekajcie, bo mamy zainwestowane środki 250, ale nie wiem, ile mi się zwróci z tego. No i dobrze, wybierzmy sobie coś może na ryzyku średnim. No tutaj Akademia Sportowa będzie spoko. Ok, tutaj też 250 daliśmy, a możemy zgarnąć 313. Chyba nie pamiętam, tak było. No i może teraz coś droższego, poczekajcie. Ale wysokie ryzyko, żeby było. To, no dobra, to musimy to. Giełda papierów wartościowych. Tutaj będziemy inwestować. Daj nura w świat finansów. No i zobaczmy. Mamy zainwestowane 400 tysięcy, a możemy dostać 560 tysięcy. Także zobaczymy, czy te inwestycje nam się sprawdzą. Ja tutaj jeszcze sobie trochę przesymuluję, trochę treningów porobię, żeby być w podstawowym składzie i zaraz zobaczymy, jak wyglądają te powtórki w trybie zawodnika, w trybie jednoosobowym, w sensie grając tylko zawodnikiem jakby. Dobra, jestem w podstawowym składzie, no i zagrajmy sobie mecz z Leeds United. Oczywiście, pokaż, graj jako Nunes, ale czy ja mogę, ale to chyba będą powtórki, tak? W sensie ja chciałbym zagrać powtórki, ale tylko Nunezem. Wydaje mi się, że to chyba będzie ta opcja, aczkolwiek nie jestem pewien. No tak, i mamy pierwszą. Liverpool, szansa na dośrodkowanie. No i dobra, gdzie ja jestem? Dobra, jestem na ataku. Oczywiście. Okej, poszła piła. Nie wiem, jaki mam poziom ustawiony, nie sprawdziłem. Dawaj, strzelaj. Kurde, mógł strzelać. Szkoda. Ale jeszcze jesteśmy przy piłce. Kurde, ja na spalonym, ale nam wygonili z tego spalonego. W sensie, na spalonym wygonili właśnie. Dobra, do Fabinho i dawaj, strzelaj. No i mamy ładnie. Pierwszy gol. Fajnie, fajnie. Wydaje mi się, że te powtórki mają większy sens w karierze zawodnika niż w karierze menadżera. Pierwszy raz widzę te stroje Liverpoolu, są w sumie takie ciekawe. Może nie są jakieś mega, ale coś nowego. Pierwszy raz widzę... Aha, co ja teraz gadam? Dobra, nieważne. Sorry.
Język mi się plącze, ale zobaczymy sobie drugą powtórkę. Tu mogę wyjść sam na sam. Jakbym dostał długą piłę, no i niecelnie. Ciężko widzę, że tu będzie jakby polepszać swoją ocenę, ponieważ mamy 30 minutę, a na naszą ocenę ogólną wpływają tylko te powtórki. No bo jak widzicie, w prawym dolnym rogu mamy 6-1, więc tak jakby, wiecie, to są nasze jedyne kontakty z piłką. Kurde, nie spodziewałem się tego pytania. Podania, ta. Podania się nie spodziewałem. Zobaczcie, to nadal leci. Ej, czemu to nadal leci? Czemu to nadal leci? Czy to nie powinno się przerwać? W sensie, z tego co wiem, o właśnie. To było dziwne. Dobra, Liverpool kontra. Mamy, no właśnie, 6-2, czyli przez 15 minut tak jakby Núñez nie dotknął piłki, co jest <laughs> oczywiście no bzdurą totalną, no bo oczywiście przez to 15 minut, no Núñez to coś tam popykał z tą piłeczką. No i dobra, to była zła prośba, podanie. Okej. Czyli no generalnie już widzę, że to jest duża wada, no bo tutaj jakby się nie dzieje nic w tle, w sensie w tym czasie jakby jak nie ma tej powtórki, no to nasz Núñez jakby w ogóle przy piłce nie było, jakby go na boisku nie było, bo w ogóle jego ocena się nie zmienia. No a powinna, dobra, teraz długa piłka, ładnie rozprowadziłem to do Christensena. Nie, nie do Christensena, to w Leeds jest Christensen, dobra. Nie wiem do kogo. Piękne podanie! No i kurde, nie skończę tego. Ale za to podanie powinienem dostać większego boosta do ceny. Mam tylko 6-2 nadal. Także Jurgen Klopp nie będzie ze mnie zadowolony, myślę. Dawaj długą piłę. Spalony będzie. Może jednak nie. Dobra, utrzymajmy się, to jest najważniejsze. Daj mi tam na skrzydło, stary. Rzuć mi tutaj. Jestem wolny. Daj mi tu na skrzydełko. No dawaj, no dobra. Już nie chcę też prosić się cały czas, ale dobrze. Zwód. I tak, cofnięcie. Możesz mi tu jeszcze... Nie możesz, dawaj, strzelaj. No i mamy 2-0. 6-3 ocena. 2-1 dla nas, także Leeds strzelił nam gola. Chyba to przegapiłem. <laughs> W sensie, kurde, Leeds strzelił nam gola? Kiedy Leeds strzelił gola? Nieważne. Liverpool drożny. Dobrze, no może tutaj uda się z główki strzelić. Darwin jest, no może nie jest najwyższy, ale wiecie, nie jest też jakoś mega niski. Generalnie jest dosyć wysoki. No i słabe dośrodkowanie, w sensie nie do mnie, a miało być do mnie. Okej, koniec spotkania. No i mamy ocenę 6-2. Na pewno w grywalnych powtórkach trzeba będzie obniżyć sobie poziom. Tak mi się wydaje, ponieważ jeżeli chcemy tutaj walczyć o jakąś wyższą notę, no to raczej trzeba będzie ten poziom podwyższyć, ponieważ udział w grze jest mniejszy. No a tak jak mówiłem, jakby to, co dzieje się w tle, nie wpływa totalnie na stan naszej oceny menadżera, u menadżera, według menadżera stan po prostu oceny meczowej, może tak. Także to jest spora wada, ale mamy zadania 2 na 3. Tutaj oczywiście mamy jeszcze właśnie cele. To tylko gola nie zdobyłem, resztę zrobiłem, spoko. A nie, zobaczcie, zobaczcie, jednak ta ocena koniec końców się update'uje, bo mamy 7-3, także nieważne. Po lewej stronie, jak widzicie, 7-3 ocena, a mieliśmy co najmniej 6,5, także to działa.
Szkoda, że tego nie pokazują na bieżąco, mogliby to zmienić oczywiście. Tu mamy ładnie napisane, za co dostajemy punkty. Dwa podania głową to są punkty do tego niebieskiego. Sorry, że jeszcze nie znam tych nazw, ale tak, 7 udanych driblingów i to nam daje punkty do tego różowego i zielonego atrybutu. No i celne podania głównie do niebieskiego, ale również do różowego, także póki co idziemy no, bardzo mocno w tą niebieską kategorię. No i dobrze, ja sobie przesymuluję w kalendarzu, już ignorując mecze i zobaczymy, jak tam nasze inwestycje. No i dobrze, decyzji póki co żadnych nie mamy do wykonania, do podjęcia, ale mamy pierwszą inwestycję. No i to była ta inwestycja chyba na niskim ryzyku, tak mi się wydaje, aczkolwiek nie pamiętam do końca. Chyba, że nie, sorry, to była na średnim, tak, to była na średnim. Straciliśmy na niej, aczkolwiek straciliśmy jedynie 13 tysięcy, niecałe nawet, także to są bardzo małe pieniądze i no ewidentnie w te inwestycje warto tutaj inwestować, w sensie w te, no po prostu warto inwestować. Tak to powiem, warto inwestować, ponieważ przy średnim ryzyku straciłem tylko 13 tysięcy, a mogłem zyskać tam kilkadziesiąt, ale dobra, zobaczymy za 15 i 30 dni, jak to będzie wyglądać z resztą. Mamy kolejne decyzje do podjęcia, tutaj ponownie, aha, książka, okej. Zakończono, dobra. No i gwiazdka. Dobra, co tu mamy? Zbiórka pieniędzy, zakupy, no i akcja charytatywna. Dobrze, kupmy jakieś rzeczy dla rodziny. Czemu nie mogę tego wybrać? Aha, dostępny za 14 dni. Okej, dobra. To sprawdźmy te inwestycje. Akademia Sportowa można zainwestować. Ale tutaj mamy, no właśnie. No i na niskim ryzyku uzyskaliśmy 37 tysięcy. No także ewidentnie warto ryzykować, warto inwestować, ponieważ no, na niskim ryzyku uzyskaliśmy 37 koła, a na średnim straciliśmy tylko 12,5. Zobaczymy sobie jeszcze, jak to wygląda na wysokim ryzyku. Ile stracimy? No wyzyskać wiadomo, ile zyskamy, ale może stracimy i zobaczymy, jak to będzie wyglądać. Dobra, więc tak, mogliśmy poprosić o podwyżkę, niestety ja to przegapiłem, aczkolwiek nową pensją mogło być 200 tysięcy. Zaraz zobaczę, ile obecnie zarabiamy. Tutaj oczywiście mamy te decyzje. Damy sobie to, no to obojętnie, ale jestem ciekaw tej inwestycji naszej. Także przejdźmy do tego. Dobrze, i tak. No właśnie, 180 tysięcy się udało zarobić, także duże pieniądze. Aczkolwiek, no nie ukrywajmy, to też nie jest tak, że nagle, wiecie, jakąś inwestycją zarabiamy kilka milionów, no to tak nie wygląda, więc wiecie. Ale no zobaczmy, no tutaj możemy, mamy tak, 500 tysięcy wkładamy, a możemy wyjąć 500, znaczy inaczej, 5 milionów wkładamy, a możemy wyciągnąć 5 milionów 700. Także przy najwyższej możliwej inwestycji zarabiamy, no mimo wszystko jedynie 700 tysięcy, no to jest jakaś, nie wiem, to jest jakieś 5 tygodniówek, myślę. Ja jestem ciekaw, ile mój zawodnik zarabia, to będzie w mojej karierze, tak? Zarabiamy 120 tysięcy tygodniowo, a mogliśmy dostać podwyżkę do 200 tysięcy, także no prawie dwukrotna podwyżka, no to byłaby duża różnica. No ale dobrze, no tak prezentuje się kariera zawodnika. Póki co nie planuję robić kariery zawodnikiem na moim kanale, aczkolwiek jakieś pojedyncze odcinki, eksperymenty na pewno będą się pojawiać, ponieważ mamy tutaj duże pole do popisu. Dajcie znać, co uważacie o tym trybie. No według mnie zmiany w tym trybie są lepsze niż w karierze menadżera, aczkolwiek no mimo wszystko i tak wolę karierę menadżera, ponieważ po prostu bardziej mi to siada. No i co? Pamiętajcie o łapeczkach w górę, subskrypcjach, wbijajcie na strefę karier Discord, oczywiście nasz. No i żegnam się z wami. Siemano.